Hej, hej, witam Was w podcaście i tym razem chciałbym troszeczkę pogadać na temat The Book of Boba Fett, czyli osobnego serialu, czy miniserialu na temat właśnie naszego ulubionego łowcy nagród, czyli Boby Fetta. No to nie przedłużam za bardzo i jedziemy. No, co chcę zobaczyć w serialu Book of Boba Fett? No dobra, no to tak gwoli przypomnienia, The Book of Boba Fett został nam znienacka zapowiedziany na końcu tak naprawdę, czy w takiej scenie po napisach, nazwijmy to tak, drugiego sezonu Mandalorianina. No i z tego co wiemy, serial zadebiutuje 29 grudnia 2021 roku, czyli z końcem w zasadzie tego roku w serwisie Disney+. Od razu uprzedzając pytania, nie sądzę, żeby się pojawił gdzieś indziej w jakiejś, prawda, telewizji, więc no niestety go osoby, które nie mają dostępu do Disney Plus, tak od razu nie zobaczą. Aczkolwiek o tym muszę nagrać jakiś osobny w ogóle materiał. No, jakieś tam są plotki, zapowiedzi, informacje o tym, że ponoć już w 2022 Disney Plus ma się pojawić w Polsce. Zresztą no, ja o tym mówiłem parę razy. Część materiałów dostępnych na Disney Plus ma polskie napisy, nawet polski dubbing. O dziwo Star Wars Visions ostatnich ma polskie napisy, więc no, skoro spolszczają materiały, no to zakładam, że też po to, że to nie jest robione tylko dla, prawda, Polaków, nie wiem, w Wielkiej Brytanii czy w Stanach Zjednoczonych, ale no głównie po to, żeby jednak do tego prawie 40-milionowego kraju jakoś tam wejść. W każdym razie tak, z takich dodatkowych informacji na temat serialu, tak w ramach przypomnienia, za serial odpowiedzialni są Jon Favreau, Dave Filoni, Robert Rodriguez, który ma stanąć za kamerą, no i oczywiście jako producent Kathleen Kennedy. I w tej chwili mamy tak naprawdę potwierdzone dwie osoby z obsady, no bo tyle żeśmy widzieli w tym mini trailerku, czyli Temuera Morrison jako Boba Fett i Ming-Na Wen, która ma zagrać Fennec Shand, najemniczkę, czy nie wiem, znajomą przyjaciółkę Boby Fetta. I co? No i podobno już jakby nakręcono wszystkie sceny oczywiście do Book of Boba Fett, więc teraz trwa montaż. No i tak, no i co bym chciał zobaczyć w tymże serialu, bo to jest, myślę, istotne i myślę, że to jest dobry moment, żeby się nad tym zastanowić. Oczywiście też komentarze, to już od razu wam przypomnę, są do waszej dyspozycji, więc jeśli, no, napiszcie koniecznie, co wy chcielibyście zobaczyć w serialu o Bobie Fetcie.
Natomiast tak, no, dla mnie absolutnie najważniejsze jest to, żeby zobaczyć, jak Boba Fett w końcu wylazł z Sarlacca. No bo jak pamiętamy, ostatni raz w trylogii Gwiezdnych Wojen widzieliśmy Boba Fetta, jak w epizodzie 6 wpada do jamy Sarlacca. Potem oczywiście widzieliśmy go mniej więcej 5 lat po wydarzeniach z Powrotu Jedi, właśnie jak pojawia się w Mandalorianinie, jak pomaga tam chronić Baby Yodę, prawda? W międzyczasie są jakieś tam perturbacje srogie ze zbroją Boby Fetta, która jest w posiadaniu Cobba Vantha. Notabene na temat Cobba Vantha robiłem materiał jakiś czas temu, więc kliknijcie sobie, po prawej stronie jest karta. I myślę, że no, najważniejszym chyba wydarzeniem tego serialu i to, co chcieliby fani wszyscy, zresztą nie tylko ja, zobaczyć, to jest właśnie to, w jaki sposób Boba Fett wydostał się z Sarlacca. Według Jabby przecież wydostanie się z Sarlacca było niemożliwe. W związku z tym no, fajnie byłoby zobaczyć, jak to się stało, jakaś, prawda, retrospekcja. No i oczywiście przy okazji fajnie by było zobaczyć Slave'a One, czyli statek Boby Fetta, jakkolwiek on się tam teraz nazywa, bo jak śledzicie dokładnie ten nasz Star Warsowy, w cudzysłowie, światek, to wiecie, że tam inaczej jest ten statek w tej chwili w kanonie Gwiezdnych Wojen nazywany, to tam niekoniecznie chodzi o jego zmianę nazwy, tylko chodzi po prostu o jakby nazywanie go, jakby, żeby się wszystkim mniej wprawnym fanom, nazwijmy to tak, kojarzyło, czyli to jest statek, więc jakby z tego co widać Disney wycisza nazwę Slave One, no bo to jest, prawda, niewolnik jeden, to taka trochę brzydka nazwa, jak na wielką poprawność Disneya. No i w tej chwili ten statek jest nazywany po prostu statkiem Boby Fetta. No i co się działo z tym statkiem przez ten cały czas, prawda, tych paru lat, kiedy Boba Fett gnił, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście, w jamie Sarlacca. To jest bardzo, bardzo, bardzo interesujące. I trzecia rzecz, myślę, fajna do zobaczenia, to jest jak funkcjonował świat przestępczy na Tatooine po śmierci Jabby w epizodzie 6 oczywiście. I dlaczego doszło do tego, że prawda, wielkie wręcz imperium przestępcze Jabby zamieniło się w zasadzie się rozpadło, bo jak pamiętacie dokładnie tą zajaweczkę, ten teaserek Book of Boba Fett, który widzieliśmy przy okazji Mandalorianina, no to Boba Fett wkracza do sali tronowej Jabby, do jego pałacu i tam na tronie siedzi, prawda, Bib Fortuna, ma ze dwóch strażników, a tak naprawdę jest tam pusto. A przecież właśnie pałac Jabby na Tatooine był znany z tego, że tam no, był jakby taki, no nie wiem, ośrodek życia towarzyskiego, w cudzysłowie można powiedzieć. Tam się kręciła masa ludzi, masa różnych no, niezbyt, prawda, pozytywnych bohaterów, masa szemranych charakterów gdzieś tam się próbowała w cieple, w cudzysłowie oczywiście, w przestępczym świetle Jabby, w przestępczym cieple, chciałem powiedzieć, Jabby ogrzać i jakieś tam, prawda, interesy przy okazji zrobić. No, taki, prawda, miejsce spotkań przestępczego półświatka. No właśnie, no to gdzie są ci wszyscy, tak? Czy Bib Fortuna to już w zasadzie całkiem roztrwonił to imperium i już go tam nie było? W ogóle, skoro jesteśmy przy tych wszystkich osobach, które się kręciły w Pałacu Jabby, no to tutaj można powiedzieć o czwartej rzeczy, którą bym chciał zobaczyć w Book of Boba Fett, bo wiecie, w legendach była taka opowieść, czy taka książka, która się nazywała Opowieści z Pałacu Jabby. Razem z książką Opowieści z Imperium i razem z książką Opowieści z kantyny w Mos Eisley to były takie antologie jakby krótkich historii, które przybliżały nam historię różnych tam postaci widzianych albo właśnie w kantynie w Mos Eisley, albo właśnie w Pałacu Jabby. I to oczywiście tam literacko te historie czy no, nie były jakoś tam, prawda, mega fascynujące. Natomiast bardzo fajnie, dla fanów zwłaszcza, pokazywały nam i rozbudowywały informacje o tych wszystkich bohaterach, których gdzieś tam widać, prawda, na drugim albo na trzecim, albo nawet na piątym planie. I to było bardzo, bardzo fajna rzecz. Między innymi mogliśmy się z tych opowiadań zebranych w książce Opowieści z Pałacu Jabby dowiedzieć trochę więcej na temat tej orkiestry, która tam grała, tego, wiecie, takiego słonikowatego bohatera na przykład. Także to było bardzo fajne. I w ogóle sam tytuł Book of Boba Fett nam gdzieś tutaj sugeruje, że to będą jakieś takie, wiecie, historie związane z Bobą Fettem, ale może, gdzie oczywiście Boba Fett będzie głównym bohaterem tych historii, natomiast to nie będzie... Oj, walnąłem w mikrofon, przepraszam najmocniej, jeśli wam to uszkodziło uszy. Natomiast no, Boba Fett nie będzie takim jakby za każdym razem tylko i wyłącznie centralną postacią. Tam się gdzieś tam, podejrzewam, będą kręcić jacyś inni bohaterowie. No i to jest właśnie świetna okazja, wydaje mi się, do wprowadzenia jakiejś retrospekcji i przy okazji wprowadzenia jakiejś historii i opowieści tych bohaterów, których widzimy właśnie w Pałacu Jabby. Coś tam więcej może informacji będzie. Skoro już właśnie poruszyłem ten tytuł Book of Boba Fett, prawda, i nazwę tego tytułu, no to jak mi się wydaje, tytuł ten sugeruje, że to będzie zamknięta opowieść, bo wiecie, nie chciałbym znowu, żeby nam tutaj powstało, nie wiem, 15 sezonów po 12 odcinków w każdym i żeby ten serial się tak ciągnął, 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 ciągnął przez lata, aż Temuera Morrison będzie stary, schorowany i już w ogóle nie będzie miał siły grać w tej postaci. Tak więc jakby sam tytuł Book of Boba Fett sugeruje, że to będzie w jakiś sposób zamknięta historia, nie? Nie wiem, może ja tutaj nadinterpretuję i jakby za dużo wyciągam z samego tytułu, natomiast Disney jest bardzo tajemniczy i tak naprawdę niewiele wiemy o tym serialu. Tak na marginesie dodam, że no teraz, kiedy to nagrywam, jest 6 października, no i tak naprawdę zdaje się w listopadzie dopiero ma się pojawić jakiś trailer tego serialu, więc no, zupełnie nic nie wiadomo. I skoro już no, wymieniam te rzeczy, które chciałbym zobaczyć w Book of Boba Fett, no to muszę wymienić punkt 6, czyli no, trochę informacji o kulturze Mandalorian. Wiecie, no bo to jest trochę skomplikowane, tak? No bo widzimy, że na przykład, nie wiem, Din Djarin, czyli Mandalorianin z serialu The Mandalorian, zachowuje się zupełnie inaczej niż, nie wiem, Bo-Katan na przykład, tak? Din Djarin w ogóle nie zdejmuje hełmu i uważa, że tak właśnie robią prawdziwi Mandalorianie, natomiast Bo-Katan zdejmuje hełm. No i jakby też trudno jej odmówić tego, że jest prawdziwą Mandalorianką, nie? Więc może Book of Boba Fett rzuci nam więcej światła właśnie na tą kulturę Mandalorian. Aczkolwiek, no wiecie, bo Boba Fett tak naprawdę 100-procentowym Mandalorianinem nie jest, no bo jest klonem Jango Fetta, więc znowu w The Mandalorian była tam jakaś dyskusja na temat jego prawa do noszenia i do posiadania zbroi mandaloriańskiej. No ale zakończyło się, że no jednak tak, ma prawo do noszenia, no bo jego ojciec, czyli no, DNA, z którego Boba pochodził, no miał prawo nosić tą zbroję. Także wiecie, fajnie by było zobaczyć czy poznać trochę więcej informacji na temat kultury Mandalorian. Tego by pewnie chcieli bardzo mocno fani. Aczkolwiek, no oczywiście, no to ma być serial akcji, a nie przerodzić się w strawną tylko dla fanów opowieść encyklopedyczną niemalże z informacjami na temat świata Mandalorian czy kultury Mandalorian. No i także, wiecie, no to jest dobra okazja do przemycenia jakichś kilku informacji. No i skoro już tutaj przemycamy jakieś, prawda, nawiązania, no to wiecie, no to myślę, że Book of Boba Fett, może niekoniecznie pierwszy sezon, ale Book of Boba Fett to jest dobry moment, czy dobre miejsce, żeby wprowadzić live action Omegę. Tak, bo przecież Omega, którą znamy z serialu Bad Batch, jest w zasadzie, no z tego co przynajmniej wiemy po pierwszym sezonie Bad Batch, jest taką no, genetyczną, można powiedzieć, siostrą Boby Fetta, więc ciekawie by było, gdyby ona się w jednym z odcinków pojawiła. Założę się, że byłoby to nie lada zaskoczenie dla wszystkich fanów i dla tych wszystkich, którym w serialu Bad Batch się ta postać po prostu spodobała. Mnie się przynajmniej w pierwszym sezonie spodobała średnio, no ale wiecie, ja jestem trochę starym konsumentem, że tak powiem, i niekoniecznie łykam wszystko aż z takim dużym entuzjazmem. Zazwyczaj łykam z troszeczkę mniejszym. Czy jak kiedyś ktoś mi to powiedział, mój entuzjazm jest położony, jak to było? Położony w innym miejscu niż entuzjazm wszystkich innych. No, więc trzymajmy się tego. I przy okazji, skoro już jesteśmy tutaj przy Omedze i przy nawiązaniach jakichś, czy przy pojawieniu się jakiejś postaci, no to w zasadzie może być też tak, że w Book of Boba Fett może się pojawić gdzieś przelotnie i myślę, że chciałbym, żeby się pojawił, może się pojawić gdzieś przelotnie Han Solo. Co prawda Harrison Ford już jest troszkę stary, więc ciężko by było no, odmłodzić go aż tak bardzo, aczkolwiek wiecie, technika idzie do przodu i tak jak zrobiono z Marka Hamilla w Mandalorianinie, młodego Marka Hamilla, tak z Harrisona Forda można spokojnie zrobić młodego Harrisona Forda i młodego Hana Solo. Ale no, to może być jakaś okazja, żeby do roli Hana Solo powrócił Alden Ehrenreich, czyli aktor, który grał Hana Solo w filmie o Hanie Solo. No bo przecież założę się, że Boba Fett szukał jakiejś być może zemsty na Hanie Solo, prawda? Han Solo tutaj był mężem Lei w tym czasie, kiedy dzieje się Book of Boba Fett, ale jednak założę się, że no jakby Boba Fett nie zapomniał mu tego, że uderzeniem kija w jego plecak odrzutowy tak naprawdę Han Solo wrzucił go do tej jamy Sarlacca, prawda? Więc może jest to okazja do pojawienia się ponownie Aldena Ehrenreicha w roli Hana Solo. Dajcie znać w komentarzach, czy to by było dobre rozwiązanie, czy może niekoniecznie, żeby wprowadzić niejako Aldena Ehrenreicha jakby w momencie, kiedy już, czy w czasy w galaktyce, kiedy tą rolę już jakby ma Harrison Ford, czy jakby jesteśmy przyzwyczajeni do Harrisona Forda. Także nie wiem, zastanawiam się nad tym bardzo, bardzo mocno. No i tak na marginesie, skoro już się zastanawiam o lepszym rozwiązaniu, to nie wiem, czy serial jakiś tam, czy miniserial o Bobie Fetcie to jest dobre rozwiązanie. Wydaje mi się, że może lepszym byłoby zrobienie gry wideo o Bobie, zwłaszcza że przecież w czasach, kiedy LucasArts jeszcze istniał przed sprzedaniem jakby całej marki Gwiezdne Wojny do Disneya, no to jakby ta gra Star Wars 1313, no to miała być gdzieś tam docelowo zrobioną, miała być grą o Bobie Fetcie, prawda? Więc akurat odkopanie tego tematu i zrobienie gry o Bobie Fetcie, jak sobie radzi właśnie po tym, jak wylazł z jamy Sarlacca, to może być całkiem niezły pomysł. Aczkolwiek no Disney teraz idzie bardzo mocno w te seriale. Kilka tych seriali już za chwilę ma być, prawda? Serial Obi-Wan, serial Andor, który też zakończył kręcenie, już zakończył zdjęcia. Serial oczywiście Mandalorianin, trzeci sezon, serial o Bobie, także no, trochę tych serialów będzie. Kolejny sezon Bad Batch, także trochę tych seriali będzie. Ale no, może właśnie przedstawienie historii Boby Fetta w grze byłoby fajnym rozwiązaniem. I to tyle. To było 9 punktów. Nie wiem, czy za każdym razem podawałem numerek, ale tak jak sobie zrobiłem notatki do tego filmiku, no to wyszło mi właśnie, że tych punktów jest 9. Tak wam je przedstawiam w taki nieuczesany sposób takiego właśnie podcastu, bo jakoś ostatnio mam trochę problemów z nagrywaniem filmów, a tak właśnie sobie włączyłem mikrofon i chciałem troszeczkę pogadać, więc mam nadzieję, że taka luźniejsza forma wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, przypominam oczywiście, co wy chcielibyście koniecznie zobaczyć w serialu Book of Boba Fett, który, przypomnę, premierę będzie miał 29 grudnia 2021 roku na platformie VOD Disney+.
Tymczasem przypominam o tym, żebyście wspierali kanał, jeśli możecie. Wspierali albo przez YouTube'a, albo przez Patronite'a. Jeśli słuchacie tego oczywiście jako podcast przez Spotify, no to zapraszam do wspierania przez Patronite'a. Tymczasem ja się z wami żegnam. Przypominam, żebyście uważali na siebie, żebyście się często uśmiechali i oczywiście przypominam, że moc jest z wami. Trzymajcie się. Dzięki wielkie. Pa, pa.